O! Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku. I dzisiaj naprawdę według mnie coś epickiego. Strzelamy się na aim mapce z botami, z aimbotem. Yy, no i naprawdę było mega ciężko. Na początku żeśmy grali dwa versus trzy ze Spintusem, potem żeśmy zwiększali ilość botów i naprawdę trzeba było czasami nieziemskie hedy strzelać, żeby, żeby dać radę, ale to sami zobaczycie na filmiku. Natomiast jeśli chodzi o to, jak te boty zainstalować, to pod, pod tym filmikiem poprzednim tam nie wbili się tej łapki, ale to już tam darujmy i ja to wam po prostu pokażę, jak to zrobić w kolejnym filmie. Natomiast zanim przejdziemy do głównej części materiału, krótka reklama strony Skin Baron, która służy do kupowania i sprzedawania pomiędzy graczami za realne pieniądze przedmiotów z C S G O, ale też z innych gier. Serwis jest niemiecki, ale na stronie możecie wybrać język polski oraz złotówki i inne waluty. Ceny na stronie są oczywiście o wiele niższe niż na rynku Steam i żeby zacząć zakupy, wystarczy kliknąć w link do Skin Barona w opisie mojego filmu, zalogować się tam poprzez Steama, podać adres wymiany Steam, no i to wszystko. I teraz jeśli szukasz konkretnego skina, możesz po prostu wpisać jego nazwę w wyszukiwarkę. Możesz również skorzystać z bardzo wygodnego menu, gdzie ja dla przykładu wybiorę rifle, A K czterdzieści siedem i skin Asimov. I w tym momencie widzicie wszystkie dostępne A K Asimowy. Ja natomiast posortuję je według najtańszych i teraz skorzystam z tych filtrów po lewej stronie, gdzie możecie ustalić cenę, float, czas trade locka, zużycie broni i parę innych opcji. Ja tutaj wybiorę po prostu field tested, no i w tym momencie możemy wybrać skina i dodać go do koszyka, do którego teraz przechodzimy, klikamy dalej, wybieramy formę płatności. Jak widzicie, możecie to zrobić, możecie zapłacić za pomocą balansu Skin Baron, PayPala, transferu bankowego, PaySafeCarda, G dwa A oraz Bitcoina. No i gdy wybierzemy już tą formę płatności, musimy jeszcze zadecydować, czy chcemy otrzymać nasz skin bezpośrednio w ofercie wymiany na Steam, czy może żeby był on przeniesiony do naszego ekwipunku na Skin Baronie, co jest oczywiście jedyną opcją w przypadku, kiedy kupujemy skiny z tradelockiem. No i oczywiście od razu, kiedy tradelock znika, to możemy ten skin wyciągnąć ofertą wymiany na naszego Steama. Jeśli chcemy sprzedać skina, musimy najpierw wypełnić podstawowe informacje osobowe, tak jak widzicie w tym komunikacie, jest to wymóg prawny. No i jak tylko to zrobicie, możecie wybrać skina z ekwipunku, który wam się tam załaduje i być może z pomocą tego suwaka ustalić cenę. Prowizja od sprzedaży na Skin Baronie wynosi piętnaście procent. No i po sprzedaży przedmiotu pieniądze możecie wypłacić za pomocą przelewu bankowego, PayPala lub po raz kolejny Bitcoina. Generalnie Skin Baron jest bardzo przejrzysty i bardzo łatwy w obsłudze, więc nawet bez mojego poradnika myślę, że poradzilibyście sobie z tym wszystkim sami. No i to wszystko, więc link do strony macie oczywiście w opisie. Zobaczymy, jak to będzie.
O!
Dobra, one tap. A i dwa one tapy dałem. I gdzieś tu ma... Musisz to wygrać. Co? <laughs> Jak się obrócił szybko.
Pięć.
<laughs> Ja, to było teraz śmieszne. O, znowu z kosą biegnie. One tap. Drugi one tap. Ale one tapy żeśmy dali. Strzelają teraz normalnie.
No teraz jest okej.
Może się muszą uleczyć, coś jakoś, nie wiem, ogarnąć. O, znowu strzelają. Dwóch po lewo, jeden doma.
Ty nie widzą mnie.
Ta, wydaje ci się. O! <laughs> Nawet cię nie wy...
Ale nie, wcześniej wystawił tylko czubek głowy, no nie, z platformy, to nie strzały do mnie.
No. Ale tu się nawet nie wychyliłeś do końca i już cię machnąłem.
Ja mam jeden.
O Jezu, środek dziesięć H P.
Co? Myślałem, że to ten mnie walnął, co strzelałem do niego.
Ale tak jak w locie cię trafił.
No. Aj, no nie. <laughs> Boty przejmują.
piętnaście.
Ty, ja muszę... Jak na początku nie będziemy mieć...
One strzelają już!
Jak nie mamy entry fraga na początku, to jest cię... W locie mi! No nie! No dobra, nie masz szans. Nie masz szans. Na sto procent. On mi w locie dał, czaisz? W locie skana.
Jaki aimlock, nie? Patrzę się w ścianę, nagle się odwraca do mnie.
Nie. Jeden bot! <laughs> I to golden.
Ja pierdzielę.
Jeszcze speed to jest golden z wszystkich botów. O!
Platforma pięćdziesiąt.
A, wiem. Jest.
Ty no wcześniej jak nie celowałem, nie trafiłem prosto w pierwszej, to tak...
Ale jest ciężko. Ja mam dwa. Co mi dało no z pół obrotu znowu? <laughs>
Co? Jaki spin!
Ja nie żyję. O, na szczęście mnie uratowałeś, bo bym nie żył.
Co za prefire? Co za prefire mi zrobił?
Ale on tobie dał i od razu we mnie zaczął strzelać, nie? Obił mnie przez ścianę już za piętnaście.
O cholera.
O, G G.
Dobra, jeden prawo, jeden lewo.
Co? Myślałem, że dwóch jest. Dobra, nie, nie ma źle.
Uff.
A możemy to potem zwiększyć, wiesz, cztery boty. Ale ja czuję, że to możemy przegrać jeszcze.
O Jezu. Platforma jeszcze jeden.
No nie, double pick. Double pick najgorzej. Nie martw się, zostały ich tylko trzy. <laughs> Najgorsze jest to, że one biegną bokiem i jak ty wiesz, możesz do nich strzelić, to nie trafisz ich, nie?
Ta. Tak, radię.
Entry frag jest. No i super. Daj Ace'a. Ace trzy K.
Nie obiłem go. Nice.
O, dobrze mnie trafił w tym locie.
Nie, tu trzeba na platformę chodzić, żeby z nimi w ogóle walczyć w jakiś sposób.
O nie!
Te, te skiny mi się tam zlewają, ja w ogóle ich nie widzę.
Nie! Dobra, na poważnie zagramy to. Ciekawe, czy mnie trafi. <laughs> Strzał był.
Właśnie. Za grubą chyba siedzi.
Musi... No!
Nice.
Już się bałem, że jakaś kulka poleci zabłąkana we mnie. O, dwóch jest. O, dobry teamplay. Środek. Nice. No dobra, dziś boty. <laughs> Teraz dodajemy... Czekaj, muszę sobie beknąć. No, odchodzi. To będzie ciężkie. Coś czuję, że tego nie zrobimy chyba. Bo te double piki będą hardkorowe. Jak ten klacz ugram.
trzydzieści ma.
Ja cię jestem god. <laughs> Zabiję cztery boty.
Ja dostałem tam oczywiście moją M-kę ulubioną.
Free...
O, Glock, one nas chcą upokorzyć. O, mam respowy kill. Ale one tap w locie dałem. Tylko masz low H P. Jaki ham.
Co on zrobił, ty?
<laughs> On da zmyłki, wiesz, tak jak prosi na A W P-ów.
Ta!
Tak jak stój na, na zajmu. O, one coś skaczą za bardzo.
W locie? Dobra, w locie było. Ała!
Środek. Środek, aha.
Platforma.
No dobra, pre-fire od razu. <laughs> Nawet cię człowiek nie wychyli. Wiedziałem, wiedziałem, że wejdziesz w celownik, nie?
No właśnie mi się tak myślałem, że będzie gdzieś w tamtych okolicach. Na środku.
No nie miałem szans. jedenaście mu dałem.
Boty wygrywają.
I pięć jeden. Nic good, szefie. Jeszcze kałacha mam. Ale jest entry frag. O!
Nice.
Nie, nie mam szans.
O Jezu!
Szybko było. Jak spray battle robi z nimi, to nie ma szans. O!
Kurwa! Ja myślałem, że zostałem sam jeden na jeden, nie?
Kamper śmierdzący.
Masakra.
<laughs> Nie no, nie ma szans. Nie, ma, nie ugrasz tego. Bet T City All. <laughs> Ale no, ten, ten ci, zb-, ten ci zbajtował.
W locie! W locie mnie zabił, to ten w locie mnie zabił.
Teamplay, teamplay. Nie, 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 nie miałem szans. Jeszcze mi się ręka do podkładki strasznie klei.
Mam dziewięć H P. Aha, nie żyjesz.
No widzę, no. No mnie od razu, nie? Ciachnął.
Cio.
<laughs> Takie, hello. Instant. O. Tak jest.
Dobra, dobra, wracamy, wracamy.
Wracałem, panowie.
Platforma. dwadzieścia H P.
Nie, no nie miałem szans. One prefirują. O, to wygrałeś. Nice.
Ledwo co.
Ważna runda.
Na platformę dobiegnę.
Ale dałem. Musisz, musisz. Lewo. Nice. Po lewo. Nice, piętnaście. O, trzy boty się na mnie patrzą. Nie miałem szans.
Co to był?
Nice. <laughs> No to jedziemy teraz pięć.
Na pięciu?
Ta! Trzeba się zwiększać poziom.
Ale cztery K. O, zabiłem. Lewo. Nieobity. Zeskakiwał. O, <laughs> już myślałem, nie? Nie lewo, ham.
Był.
O.
Czemu do mnie strzelał, jak zginąłem?
<laughs> Jak stój, biłem.
Przy platformie jestem.
O, ale dojazd. No nie, tu będzie ciężko. Tu już będzie ciężko. pięć jeden. Shit. Ja ginę.
To jest masakra jakaś, nie ty!
Dobra.
One tak, taki mają dziwny movement tymi głowami.
Ta. Nie, no nie. Gościu, ja <laughs> raszują. Nie, za ciężko. Aha.
W locie! No kurwa, w locie.
<laughs>
Podest.
Kurde, ostatni to był. Jakbym wiedział, to bym się nie wychylał tak. Dobijają hamy.
Z prawej czterdzieści... A, zabiłeś go.
Dobra.
Podest chyba.
No. <laughs>
Co ty kurwa, próbujesz jak oni?
Ta. Dobra, zabijam jednego. Dobra, mamy to.
Podest?
Nie gin, nie gin.
Podest pięćdziesiąt H P.
Super. Comeback robimy. O Boże, jak one biją. Jak ci się wychyli pięć botów na ciebie. Mnie te podnoszenie czwórki zabija często. O, no i lecimy.
Podest. Dwóch podest.
Jest!
Nice!
<laughs> Jak tu trzeba robić hardkorowe rzeczy, żeby tu w ogóle dać radę. Ty, ale to jest głupie, bo czasami chcesz mierzyć w tą głowę, ale one się tak ruszają. O, mój skoczył na szczęście.
Nice.
No i jedziemy.
Wygrywamy! Podest już dwóch.
Jest, ace!
Nice.
Ace'ik. <clears throat> Nawet sobie beknąłem w trakcie tego ace'ika. Nie, nie miałem szans. Jak jest zły resp dla nas, to nie ma szans, nie? Tu zginęły w zerowej sekundzie po rozpoczęciu rundy. Aj, prawie ace. Jeden, dziesięć, dziesięć H P środek i lewo jeden. dziesięć H P. Na hita. Tylko nie możesz mu wejść w celownik. O, dobrze, że skoczył. <laughs> Byś jakbyś mu wszedł w celownik, to G G było.
Dwóch podest, ja mam lot.
Oj, he co mi heada dał? One nie trafiają. A teraz trafił heada. Heal shot. No dobra.
W locie.
Wiesz co, ja sobie dam taki malutki celownik, żeby te głowy mierzyć łatwo. Może pomoże to. O, pa jakie heady od razu.
Ała. Dwóch tam jest.
O, nie wiedziałem, że to jest głowa?
Widziałeś go?
<laughs>
Przecież strzelało cały czas.
No nie wiem, strzelająca głowa?
Co? Co ja dałem? Ale spray transfer, mówię ci, to jest celownik, nie?
Nice, nice.
Ale spray transfer. To jest epickie do ćwiczenia aima, ci mówię. To jest dobre. Jeden lewo, jeden środek. Nice try. Pa, jaki disrespect, disrespect, disrespect.
A, come on!
<laughs>
Lag, masakra.
Ale no jak tak biegnie, to żadnych zarzutów nie można ci postawić, bo to ciężko się trafia takich.
Dwóch jest obitych, dwóch jest obitych.
Się nie da trafić takich, nie?
No wiedziałem, że go nie zabiję. Jak już ściągnąłem i czułem, że mi tam myszka frizuje. Nice!
O! dziewięć jedenaście. Kurde. Mam bota, mam bota. Mam dwa.
Ja strzelałem.
Nie! Drugi Apes był.
Nice.
dwanaście dziewięć. O kurde, tego nie mam szans. No, najlepiej, nie?
Na środku.
Ło!
Nice.
Nice. Mamy szansę, walczymy. Ty, to jest epickie. Co ja dałem? Raz, dwa, trzy, cztery i głowy poszły, nie? Jest!
Środku.
dwanaście, czternaście. Aj! Kurde, nie. Not like this.
Remis?
<laughs> Not like this. Jeszcze mam złego respa. Nie gin, nie gin, nie gin, Spitus. Nie. Lewo mnie zabił. Nie. <laughs> Nie, nie wierzę.
Ja pierdzielę.
Musi się udać.
Jak musi się udać? Wiesz, ile my to będziemy grać?
Musi się udać. M P, restart. No to good luck.
Dziękuję.
O, z glokami.
Podest.
No dobra. Nie miałem szans. Środek był. Nice.
Dobrze, wygrywamy.
To trzeba na sposób chyba co jakoś zagrać.
Tak, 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 tak.
O, mam dwa, ale nie żyję. O, ale dałem.
Super. Ha!
Lol. On bokiem. <laughs> Nice.
Czemu tu nie ma?
Pewnie się kampi na środku, tak jak ostatnio.
Był z lewej, widziałem go. Gdzie jest ostatni?
Ostatnio jak tak było, to na środku się kampił. Lol.
Serio?
Zbugowany. A to golden był.
Podaj jeden H P ma.
Jeden?
Albo nie, nie, pięć.
Jest! No chance, ty comeback robią.
Jeszcze w bocie.
Trzeba się sp...
Dobra, nie, trzeba coś zrobić, nie?
Ta. Co? Co? Co?
Widziałem.
<laughs> Nie, nie, to nie jest możliwe. O, ale masz sposób.
Okej?
Bot, body. Bot, boty to był. Prawo. Nie.
Tam się go nie spodziewałem. Jak na blisko był.
O, teraz mam lepsze respy i mogę zabijać w końcu coś.
Za grubo.
Giń!
Stołem. I podest. Vamo.
No i tak. <laughs> Co? Nie rób.
Dawaj jajca.
No schodź jeszcze raz.
Nie skoczysz. Może być w tym samym miejscu co wtedy są. No był, nice.
Jest.
Super.
<laughs>
Nie zdążyłem wejść na to podest, dobrze.
Typical. Oj, środek i prawo. Tu kucaj, kucaj, kucaj za, za tym, nie będą ci trafiały. Widziałeś. I kucnij. Nice. Triki na boty.
Blokowo!
No wiem, bo...
Trzech środek biegu.
Musimy jeden za drugim być. Super. Dobra, to jest runda, w której robię ace'a.
Podest.
No.
No.
Is this a joke?
Nice!
<laughs> Śmiesznie to wyglądało. Jak gumisie. I prawo. Znaczy lewo, co ja mówię. Patrzę na niego i mówię inną stronę.
Leż.
Nice.
Jeszcze jedna, jeszcze jedna!
Jeszcze jeden, mam dwóch. O. Nie, trzy, trzy to triple pick. <laughs> Wszyscy po lewo środek. Chyba head jeszcze dałeś.
Wiem.
A, nice. <laughs> G G.
Boże, tak się, tak się cieszę z, z wygranych z botami, nie?
Easy. <laughs>